Moi drodzy, przerwa obiadowa, więc pomyślałem, że nagram wam, pokażę, jak to mi idzie. Jest to już w dużej części skończone. Zobaczcie, tutaj od dołu. O, to co słyszycie, to rusztowanie tak tańczy. Połączenia są zrobione tutaj w ten sposób. Dwa z jednej, czasem jest jeszcze jeden z drugiej. Znaczy jest jeszcze jeden z drugiej, czasem są dwa z drugiej. I to tak się ma. Zastrzały, kąt 45 stopni w tym miejscu. Tam niżej mamy zrobione. No, zrobiłem jak potrafiłem. Wyszło to mniej więcej tak. Także no, jakoś to wychodzi. Robimy po kolei. 1/3 można powiedzieć, że zrobiliśmy. Może nie no, 1/3. 1/3. I myślę, że zaraz po obiadku będziemy dalej robili. Są trudności, chociażby w docięciu. Wydaje się, że jest dobrze wymierzone, a przy ucięciu wkładamy w miejsca, tu albo jest za dużo 2 mm, 3 mm, albo jest za mało, pół centymetra. No i to jest denerwujące, trzeba wtedy zejść, przyciąć jeszcze raz. Bo tutaj prądu nie mam, także sobie nie wyrozkładam tego wszystkiego tak, jakbym chciał. Inwerter też nie wyrabia. Myślałem, że da radę, chociażby przy pile tarczowej, tej ręcznej. Trzeba odpalić samochód, żeby ruszyło to wszystko. Także coś jest nie tak. Znaczy inwerter wyrabia, tylko nie ma on dla siebie odpowiedniej ilości mocy zapewnionej. No ale przy innych elektronarzędziach się sprawdza. Także nie mogę raczej narzekać. Dobra, wracam, idę jeść, a potem wracam do roboty. Moi drodzy, niby sierpień, a jednak deszcze nawiedzają nas już od dwóch, dwóch i pół dnia. Dlatego i robota prawie że stała, a że wieczorem przestało padać, więc mogliśmy wyjść, nawet w taką ciemną noc coś robić. Popatrzcie, pokażę wam, co my tutaj mamy. Plan jest taki, by wzdłuż tych belek, które tu mamy, tych drewnianych, wykopać rów, rów zasypać piaskiem, piasek wypoziomować na płasko i na to poukładać bloczek betonowy równo z tą krawędzią do drugiej krawędzi. I to wszystko będzie tak. Na to pójdzie blacha z tej strony i założy się za ten bloczek betonowy. Także tutaj będzie taka niby pseudo podmurówka. A dlatego dajemy ten piasek, bo mam nadzieję, że będzie odsączał wodę i W zimie woda, która by się tam znalazła, nie wybije do góry tych bloczków, tylko pójdzie w dół poprzez tą warstwę, która będzie odsączać to wszystko. Zobaczcie, pokażę aparat. Zobaczcie, pokażę Wam, jak to się mniej więcej wykopało, wszystko się wykopało. Taka kupa jest tego i mamy tak, na razie tutaj wykopane. To ma być głębokie na jakieś 10 cm, bloczek ma wystawać tych centymetrów 14. 14? Bodajże chyba 14, bo taka jest jego grubość, wysokość. Widzicie, jest tej ziemi tutaj, tu się takie bajoro zrobiło. Zobaczcie, jakie mam buty. Widzicie? I w takich warunkach, ola Boga, wywalę się tutaj, tak to się skończy. I wykopaliśmy trochę tego. Mam nadzieję, że wszystko się uda, że nam deszcz tego nie zaleje. Raczej nie, ta ziemia jest taka glinowata, taka ubita, że naprawdę, zobaczcie sobie, o tak po zmroku, bo po zmroku, ale zobaczycie, jak to się trzyma wszystko tu mniej więcej. To są właśnie te moje podpory, ale one są raczej niepotrzebne, bo dzięki nim nie zwiększam wysokości słupa, tylko co najwyżej mogę zwiększyć wysokość o tutaj montażu. Tego tu montażu, o tego. Jakby było za nisko, tak jak tu, no to podwkładam to i mogę dzięki temu obniżyć ten słup. Moi drodzy, teraz jesteśmy w miejscu, gdzie jest najszerzej, gdzie rusztowanie nie obejmuje i z rusztowania nie da się dostać z jednego na obydwa końce, dlatego muszę się wspomagać drabiną. Paskudnie tak na 3-4 metrach być na drabinie i nic wokoło, ale jest ok. Zostały mi jeszcze do zamontowania takie kątowniki i na nich pójdzie tutaj kolejna belka. No nie udało się to w całości położyć. Można by użyć HDS-a do tego, ale nie byłem przekonany do tego. Nie wiadomo, jakie by to też koszty były i tak dalej. Dlatego na takich krótkich ciukach tutaj jest wejście do całości, do całej tej wiaty. Otwierane będzie na pół. Z tymi drzwiami pewnie będzie zabawy trochę, ale jakoś to dajemy radę. No i już prawie teraz będzie tylko kręcenie blachy. Jeszcze zrobimy tutaj tą podmurówkę, murek, a coś takiego. Wychodzi to nawet fajnie. No zobaczymy, jak wyjdzie.
No i tak się dzieje, jak za bardzo przytnę, za dużo obciążenia dam urządzeniu, no i inwerter rozłącza, bo jest spadek napięcia na akumulatorze i pff, dupa, trzeba czekać. I spróbujemy jeszcze raz to włączyć, czy się odpali, no bo czasem tak się dzieje. O, nie wyrabia, trzeba poczekać chwileczkę, zmniejszymy mu obroty, może to pomoże. Idzie. Zobaczcie. Widzicie? To od inwertera. Myślę, czemu mi się ciągle rozłącza? Podchodzę, patrzę po kablach, on się kompletnie wyłączył. Myślę, o co chodzi? Patrzę po kablu, a tu się zacisk od klemu od akumulatora, znaczy od klemu, by się chciało odpalić samochód od któregoś, się przetopił. Także no to podepniemy bezpośrednio do zacisku tutaj od inwertera i powinno wtedy być dobrze, no bo taka się temperatura wytworzyła, coś tutaj nie łączyło tak jak ma łączyć na tych drobnych zaciskach i się roztopiło. Nawet miękka jest tu obudowa, gorące, wszystko parzy. Także zaraz to skręcimy i zobaczymy, czy będzie normalnie wreszcie działać. Może to był najsłabszy punkt całego systemu, dlatego się tak rozłączało. Zobaczymy.